Cześć, mam na imię Piotr. Od wielu lat zajmuję się fotografią krajobrazową i nie tylko. Drugi raz jesteśmy w Laskach nad stawami. Troszeczkę taki spacer fotograficzny. Tradycyjnie dzisiaj znowuż używam Sony A siedem R dwa z obiektywem Tamron trzydzieści pięć milimetrów z filtrem polaryzacyjnym. Mam jeszcze ze sobą siedemdziesiąt trzysta, gdyby się jakieś ptaszki pojawiły, ale na razie nie widzę. Byliśmy tu, chociaż coś tu leci, ale to gołąb. Byliśmy tu i fotografowaliśmy w górę rzeki. Teraz pójdziemy sobie w dół rzeki. Tak, zrobiliśmy zdjęcie nad jednym z większych stawów. Teraz mamy ostatni stawik, który jest zamknięty takim przepustem wodnym i udamy się w dół rzeki Białej prawdopodobnie. Jeżeli bym się pomylił, napiszę. I tak jak mówiłem, kiedyś kręciłem tutaj filmik, pokazywałem zdjęcia, poruszając się jak gdyby z tego samego miejsca, tylko w górę rzeki, a teraz pójdziemy w dół. No to chodźmy. Ponieważ w Olkuszu i w okolicach pozamykali wszystkie kopalnie, od pewnego czasu podnosi się tutaj poziom wód gruntowych. I kiedyś ta rzeczka, która tutaj sobie teraz płynie, była małą strugą. Natomiast w tej chwili tworzy ona, tworzy ona coraz większe rozlewiska i bardzo fajnie to wygląda. Robimy kilka zdjęć z tych miejsc.
No i zobaczycie. Miejsce, tak jak już mówiłem wcześniej, warte odwiedzenia z aparatem czy bez, w formie spaceru. No dobra, no więc udajemy się dalej leśnymi ścieżkami. Chwilę bez wody, ponieważ tutaj w kilku miejscach znajdują się prywatne domki, teren jest ogrodzony. Kawałek trzeba odejść od rzeki, ale za chwilę do niej wrócimy. Także widzimy się za moment. Zobaczcie, tak jak mówiłem na początku, dzisiaj postanowiłem bawić się jednym obiektywem. To jest Tamron trzydzieści pięć o świetle dwa osiem. Na pełnej klatce. Jest on w miarę uniwersalny, tak, bo można zrobić jakieś zdjęcie krajobrazowe, troszeczkę szczegółu. Jest to budżetowy obiektyw. Ja go kupiłem bardzo tanio w jakiejś promocji. Już teraz nie pamiętam, czy to było niecałe siedemset, czy nie sam, niecałe osiemset złotych. Ale tak jak mówię, jest to obiektyw pełnoklatkowy, więc wydaje mi się, że ta cena jest atrakcyjna. Jest w miarę przyjemny. Może nie daje jakiegoś specjalnego magica na zdjęciach, natomiast w miarę celny autofokus, w miarę szybki. Jeśli chodzi o robienie zdjęć, bo ja, jeśli chodzi o aparat, mało kręcę, więc będę się wypowiadał bardziej o fotografowaniu. Jest ostry, ma małą odległość od obiektu, więc nawet zresztą pokazują tu, że to jest takie pseudo makro, jeden do dwóch powiększenie daje. Dobra, zobaczmy, koniec na temat sprzętu. Jesteśmy nad pierwszym takim rozlewiskiem i tutaj kiedyś płynęła naprawdę mała stróżka, natomiast teraz ona rozlewa się tutaj po okolicy, tworząc takie bardzo fajne miejsca. Ciekawe. Trzeba w niektórych miejscach obchodzić, tak jak tutaj widzicie, jest teren prywatny, gdzieś są jakieś domki. Natomiast z drugiej strony, tu gdzie żeśmy przyszli, pójdziemy dalej. Bardzo przyjemny spacer po lesie. Dobra, chodźmy więc, zróbmy trochę fotek.
Tak to mniej więcej wygląda. Idziemy dalej. No niestety nasze społeczeństwo troszeczkę chyba jeszcze nie dorosło. W niektórych miejscach to dramat po prostu. No to chyba jakąś fotkę zrobimy. Fajnie to wygląda. Naprawdę. Taki dość ciekawy krajobraz. Zobaczcie. Ciekawe. Czy cięte, czy gryzione. Stare ślady są. Więc trudno powiedzieć. Teren oczywiście o podłożu piaskowym. Pełno takich zejść tutaj. Kiedyś tu było idealnie sucho. <clears throat> Obecnie widać spływające źródełka. No i jest oczywiście jedna rzecz, której nie mogę Wam przekazać.
To jest ten zapach tego lasu, zwłaszcza że wczoraj były dość obfite opady, ale te strugi, które tutaj płyną, to na pewno nie są podeszczowe, ponieważ widziałem już na kilku filmikach, one płyną tędy od dłuższego czasu. Jakieś fotki zróbmy i idziemy dalej. Myślę, że to chyba są bobrowe ślady. Jak ktoś jest pewny, mamy je tu na samym dole. A tu następne. Zresztą tych kikutów jest tutaj więcej. Bo nie wiem, czy to są jakieś resztki tamy bobrowej. Jak ktoś jest bardziej obeznany na tematy zoologiczne, dajcie znać w komentarzach. Ja robię zdjęcie i idę dalej. Zobaczcie, pozatapiane ogrodzenia, więc na pewno nie było tutaj kiedyś terenów takich podmokłych. Ten mały strumyk płynął gdzieś z boku. Natomiast teraz stworzyła się taka dość wartka rzeczka, jak widać. No i na tym będę kończył. Zrobię jeszcze może jakieś kilka fotek. I do następnego w takim razie. Zachęcam jeszcze raz, jeżeli ktoś jest z okolic, do przyjechania na spacer pieszy, z aparatem albo bez. To do następnego.
I taka dokrętka na koniec. Jakiś czas temu zrobiono to wykop, wykop sondażowy, żeby sprawdzić, na jakiej głębokości są wody gruntowe. No i okazało się, że te wody gruntowe bardzo ładnie wypływają teraz na zewnątrz. Musiano tutaj zrobić z tego odpływu taki kanał do rzeki, ponieważ ten teren cały się zalewał. Więc może się okazać, że niedługo ten teren jeszcze bardziej będzie zalany. No dobra, no to teraz już jest na pewno koniec fotka i żegnam Was do następnego.